Naszej złotej drużyny z tego roku, Krzysztofa Kasprzaka. Tak zdecydował trener Marek Cieślak, że dziś Krzysztofa tutaj nie będzie, ale to wcale nie oznacza, że w reprezentacji Polski nie ma dla niego miejsca, bo wielokrotnie przekonywał nas i kibiców do tego, że tej reprezentacji jest bezapelacyjnie potrzebna.
Choćby w Pucharze Świata tegorocznym.
Dokładnie. To na potwierdzenie naszych słów. No i piąty wyścig przy czteropunktowym już tylko prowadzeniu naszej reprezentacji. Na tor wyjechali uczestnicy gonitwy numer pięć, Janusz Kołodziej w kasku niebieskim, on z pola pierwszego. Obok niego Greg Hancock, kask żółty. Reszta świata, pole drugie, Piotr Protasiewicz, kask czerwony, pole trzecie i najbliżej bandy z czwartego pola Nicki Pedersen i na pewno tutaj menedżer Per Jonsson więcej oczekuje od Duńczyka. No jemu zdarzają się bardzo dobre występy w tym sezonie i takie występy, o których chciałby jak najszybciej zapomnieć, kiedy rzeczywiście jeździ te ogony i ogląda plecy rywali nie tylko z drugiej, ale czasem i trzeciej, a nawet i czwartej pozycji. Piąty wyścig. Kołodziej, Hancock, Protasiewicz, Pedersen, taśma w górę. Wygrywa start z drugiego pola z Kołodziejem Greg Hancock, a dołącza do niego szybko Nicki Pedersen. No, będą musieli teraz Polacy pomyśleć, co zrobić z takim problemem, bowiem świetnie wychodzą spod taśmy i już są znacznie szybsi od biało-czerwonych na dystansie rywale. Greg Hancock przy krawężniku, szerzej Nicki Pedersen już jest szybki. Teraz próbuje dołączyć do tej dwójki, wmieszać się w rywalizację o punkty. Piotr Protasiewicz nabrał mocno prędkości, pojechał troszeczkę szerzej, poszukał tam przyczepniejszej nawierzchni, no ale przez moment wydawało się, że daje to rezultaty, że jest w stanie zbliżyć się i nawiązać walkę z jadącym w tej chwili na drugiej pozycji Gregiem Hancockiem, ale szybko odjechali mu znów rywale. Pedersen, Hancock, Protasiewicz i Kołodziej. No i przed chwilą było jeszcze osiem punktów, wystarczyły dwa wyścigi, dwa podwójne zwycięstwa zespołu Pera Jonssona i mamy w meczu Polska, reszta świata remis. Zwycięża Nicki Pedersen, dla niego trzy punkty, dwa punkty Greg Hancock, jeden Piotr Protasiewicz, bez punktu Janusz Kołodziej, pięć do jednego dla reszty świata i w spotkaniu piętnaście punktów Polska, piętnaście reszta świata.
Per Jonsson nie potrzebował jokera do tego, aby doprowadzić do remisu. Zupełnie nie wyszedł start naszym reprezentantom. Dobre pola startowe Mieliśmy w tym wyścigu. Janusz Kołodziej nieźle w pierwszym momencie wystartował, ale tu widzimy ujęcie z tyłu, jak jego jazda jest nierówna. To w lewo, to w prawo jego tylne koło zarzucało, to nie mogło przynieść sukcesu na tle jadącego obok bardzo dobrze i płynnie mistrza świata Grega Hancocka, który natychmiast zamknął do wewnętrznej części toru Kołodzieja, wypuścił do przodu wzorem naszych reprezentantów w poprzednich wyścigach Nickiego Pedersena i to zawodnicy reszty świata. Tutaj widzimy tę współpracę Hancocka z Nicki Pedersenem, wypuszczając tego, który jest po zewnętrznej części toru do przodu, kontrolując sytuację z tyłu. Amerykanin mógł tylko cieszyć się e, wspólnie z Duńczykiem e, tymi pięcioma.